Czołem, czołem ziomeczki! Powiedzmy, że to będzie moje pierwsze przywitanie, pierwszy filmik wstępny już na kanale. Zobaczymy, jak z tego wyjdzie i co z tego wyjdzie. I zobaczymy w ogóle, czy się nadaje na filmowanie na YouTube. Zacznijmy od tego, takich od podstawowych rzeczy, że nie wieku nie podaję, ale tak, jestem już pełnoletni. Niestety, no surowo, ale okej. Okay. Mieszkam w okolicach Katowic, więc z takich podstawowych rzeczy już wam powiedziałem, że mieszkam w Katowicach. Jestem żywą śląską alternatywką. Będzie więcej takich filmików na kanale, może się pojawić, jak się maluję. Zachęcam w ogóle do lajkowania tego filmiku, subskrypcji mojego kanału, Snapchata, Instagrama. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie i mam nadzieję, mam wielką nadzieję, że ten filmik będzie spoko, bo naprawdę chciałbym, żeby coś to z tego wyszło. Może dzięki waszej pomocy będzie coś z tego i damy radę. Zapraszam też do opisiku, bo tam będą moje social media. Och, ten akcent. Mm. Yeah. Dobra, <laughs> będą tam moje social media, e, media, media, whatever. Zachęcam do tego polubienia. Ten film będzie dość krótki, specyficzny, nie na temat i chaotyczny. Ale mam nadzieję, że inne filmiki już będą ok. Dzięki waszej pomocy coś z tego może wyjść, tak? To by byłoby na tyle. W następnym filmiku zrobię małe Q and A na mój temat. Więc do zobaczenia w następnym filmiku. Dajcie łapkę w górę. Majcio! Tak, to, to jest ważne. Łapka w górę, subskrypcja.